You can call me monster.
Wiele osób mówiło nam, żebyśmy zrobiły kolejnego vloga. Byłyśmy na K-POP Festival i poznałyśmy tam osoby, które kazały nam zrobić vloga. Byłyśmy na Korea Festival i tam też ludzie nas pytali, czy zrobimy kolejnego vloga i uznałyśmy, że bardzo lubicie nasze vlogi, chociaż na tym kanale powstał jeden i to nie jest w sumie główny cel tego programu, ale postanowiłyśmy spróbować takiej formy odważnej próby gatunku jeszcze raz i dlatego teraz jesteśmy na dworcu Łódź Widzew i kierujemy się do Krakowa, żeby pójść na weekend K-pop Party, bądź też K-pop Party i hip-hop Party i będziemy balować przez 3 dni.
Dwie noce. Możemy tego nie przeżyć, ale na pewno będzie genialnie.
I spróbujemy wam to relacjonować, więc jak nie będzie genialnie, to też się o tym dowiecie.
You can call me. 모두 할 말을 잃지 like you. 4차원 이상의 기적의 view. 달콤히 찍어 못 미치 for you. 보이기 시작하는 메시지. 예민해진 걸 느껴 뚜렷한 색감과
Jesteśmy w pociągu. Ona mi broni ciągle krzyczeć. Została nam ile drogi? Godzina.
Godzina.
Została nam godzina drogi, a mamy wrażenie, jakbyśmy jechały 10 lat.
Dojechałyśmy do Krakowa i powiem wam, że to była jedna z zabawniejszych podróży w moim życiu, a było dokładnie tak.
No.
Kiedy nie macie co robić w pociągu, robicie właśnie to. Nagrywam nas vloga jako
없는 이 바다 평담는 시간도 편히 걷는 꿈들을 이뤄낸 상상한 게 뭐든 전부 보여줄게. 이제 말해봐 yeah, yeah.
Jesteśmy już na miejscu i przygotowujemy się na imprezę. <laughs>
Przepraszam. Mów dalej.
To był w sumie bardzo spontaniczny pomysł, żeby tutaj przyjechać i ta impreza jest troszeczkę inna niż zazwyczaj, ponieważ w piątek, czyli dzisiaj jest K-pop Party, a jutro jest K-hip-hop Party. Czyli w sumie coś, co nie tak często leci na imprezach k-popowych w Polsce, ale nie poddajemy się, warto słuchać czegoś nowego, także jeżeli jeszcze nie słuchacie K-hip-hopu, to myślę, że takie imprezy są właśnie dobrym miejscem, żeby się przekonać, czy to czujecie, czy tego nie czujecie.
Tak.
W sumie sama nie wiem do końca, czy do tego da się tak tańczyć bez żadnych umiejętności tanecznych, czyli czy ja będę mogła do tego tańczyć.
Myślę, że będziesz mogła, ewentualnie się do tego zmuszę.
No to przynajmniej mam kogoś, kto mnie zmusi do dobrej zabawy na imprezie. Pamiętajcie, szukajcie takich przyjaciół.
Chciałabym coś dodać, ale w sumie to nie wiem co, ale chyba chodziło mi o to, że nie wiem, czy dożyjemy tej drugiej imprezy, bo ja planuję dziką bibę. No.
Powiem wam, że imprezy w Krakowie z naszego doświadczenia, <laughs> znaczy nie to, że źle, kończą się inaczej niż imprezy w każdym innym mieście w Polsce.
Kończą się źle. To jest po prostu kwestia tego, że nie ma samochodu, nie ma, nie wiem, rodziny, przyjaciół, nie ma nikogo, więc
Nie ma rodziny, nie ma przyjaciół.
hulaj dusza piekła nie ma, nie?
W wolnym tłumaczeniu chodzi o to, że nie musimy prowadzić, nie musimy rano jutro nigdzie wstać, jesteśmy w obcym mieście, nikogo tutaj nie znamy.
Albo nikt nie zna nas, a potem się okazuje, że jednak znają.
Problem jest taki, że my nikogo nie znamy, ale wszyscy <laughs> znają nas.
Ale oni znają. Więc potem się dowiadujemy od osób trzecich, ewentualnie dwudziestych dziwnych plotek, co to się działo na imprezach w Krakowie.
I co Buffalo robi na imprezach w Krakowie.
Tak, co Buffalo robi na imprezach.
Ale nie no.
Nie, nie wierzcie im, ja już wam mówiłam, media kłamią, nie.
Nie. Ale bez przesady, takich dziwnych rzeczy to znowu tutaj nie robimy. Tylko wiecie, po prostu ja jestem z Łodzi, ona jest z Warszawy, spotykamy się w Krakowie i jest takie uuu.
No.
Kiedy wasz regulamin jest po koreańsku i nagle odkrywacie, że jest też wersja angielska.
Już gotowe, wyruszamy na imprezę i podobno będziemy tam szły 16 minut, ale ja nie ufam goglom.
Tak, bo ostatnio miałyśmy i 10 minut, a szłyśmy dwie.
No więc nie bywa.
A po drodze zebrałyśmy jakieś milion Pokemonów.
No, dokładnie. No, wyglądamy pięknie i powabnie i idziemy się bawić.
오늘도 기다린다. 그저 시간을 건너뛰어 너에게 부끄럽지 않게 난 다음을 tell to my love. 어디쯤에 있니? 조금은 알듯해 조금씩 변해가 조금은 낫는 나라. 그저 널 위해서 난 묵묵히 기다려. 너에게 가기 위해 언젠간 함께 웃게 평생을 함께 굴러. 그녀가 내게 온 down down down.
난 깨어나 까만 밤과 함께 hey! 다 들어왔다면 누구 차례 hey! 한치 앞도 볼 수 없는 막장 게릴라 경배하라 목청이 터지게. Yo,
찌질한 분위기를 전환해 광기를 감추지 못하게 해. 남자들의 품위 여자들의 간식 이 유머를 자신감이 볼만해. 난 보란듯이 너무나도 뻔뻔히 이 몸속에 파고드는 엘레지 이상한 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 문법지.
난 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어. B.I.G. Yeah we bang like this. 모두 다 같이 좀 맞은 것처럼 Bang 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 bang.
Przydarzyło się coś, co chyba jeszcze nigdy nie zdarzyło nam się na imprezie, bo nagle wysiadł prąd. I mimo tego, że dosłownie wszystko zgasło i nic nie było widać, to jestem dumna z K-poperów, bo muzyka poleciała z telefonu i tak ludzie do niej tańczyli.
Popieram, było genialnie, nawet w telefonie jestem. Nawet z telefonu było genialne, a teraz siedzimy na akredytce i siedzimy.
Raczej stoimy.
W sumie to stoimy i mamy tutaj bardzo dużo fajnych rzeczy. W tym pieniądze.
Hey ladies, hey, hey babies, hey everybody.
좋게 좋게 와 좋아 좋게 좋게 와와 좋게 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 와 Alright, can you feel it, can you feel it? 좋게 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 와 좋아 좋게 좋게 와와 좋게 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 와 Yeah, can you feel it? Yeah.
Dzień dobry, telewizorku. Jest poranek po imprezie, aczkolwiek porankiem to tego nazwać nie można, bo jest jakaś godzina 15. Aczkolwiek to jest czas na budzenie się poimprezowe, więc to jest całkiem normalna sprawa, chociaż my normalnie też tak wstajemy, więc żadna różnica. Leżymy, znaczy ja leżę, on się ubiera i w sumie jesteśmy już gotowe do wyjścia i mamy zamiar zwiedzać Kraków. Jakbyśmy nigdy tego nie robiły. Co? No, dokładnie. I mamy zamiar iść do dziurowego kotła na piwo kremowe, które nie jest piwem. Ale ja jej nie wierzę. <laughs> Ale to jest ważne. Naprawdę chciałam to powiedzieć. Mam tu bransoletkę, że jestem pełnoletnia i muszę to zachować na następną imprezę. Jak wszystkie inne bransoletki. Po prostu to jest impreza dwudniowa, więc wszystko, co mieliśmy na sobie, powinniśmy zachować. A dzisiaj pewnie będzie jeszcze lepiej, ale dzisiaj będzie K-hip-hop. Więc będziemy robić tak. Przez całą noc. No. To ja wychodzę. Kto to jest?
안녕하세요, Karolinida.
Tutaj mamy przykład stroju EXO z ery Mama. Nie wiemy, co ona tutaj robi. Chodzimy sobie właśnie po Krakowie, jest godzina 18. Impreza zaczyna się o 20, a my nadal chodzimy po Krakowie i kupujemy pamiątki, no bo w sumie czemu nie? Możemy potem wam zrobić mały haul zakupowy, bo jak wiecie, wszystko da się połączyć z K-popem, nawet jeżeli nie ma <laughs> kompletnie to żadnego sensu.
Znowu kupiłam Kaja.
Dajcie nam koniecznie w komentarzu znać, do jakiego k-popowego zespołu dopasowalibyście ten koncept.
Stoję w Krakowie pod kościołem mariackim i <gasps> Jigglypuff! Jej! Kacia! Jigglypuff was squad! Idę dalej. <gasps> Drugi! No.
O rany, Pokemony.
Ann wam obiecała haul zakupowy, więc dotarłyśmy do mieszkania i zamierzam wam wszystko pokazać. Będzie dziwnie. Ale wszystkie te rzeczy są super. To są moje naklejki z Kaim. A tu jest na przykład, gdzie to jest? A tu jest Taemin. A tu jest Kai. I oni ze sobą śpią. Tu jest Kai z ręcznikiem. A tu jest Taemin z kurczakiem. To jest do końca nie wiem co, ale sądząc po obrazku ciągniesz i puszczasz. Tak nawet tu jest napisane. Kupiłam to z myślą o dziecku. Nie swoim oczywiście. O swoim siostrzeńcu i on będzie strzelał smokiem. To jest kubek, który wybrała Ann po wielu innych kubkach, bo były takie bardzo artystyczne, ale ona wybrała inny, który był w sumie uroczy, ale taki mega uroczy. A ja sobie wybrałam artystyczny i ona się mnie spytała, czy to źle, że wybrała uroczy. A ja postanowiłam tego nie komentować. Więc wybrała inny. A to jest mój kubek. Smok wawelski. Taki G-Dragon trochę. <laughs> Tak, to jest mój kubek. To jest mój magnes. Mamy fazę na magnesy, a była promocja.
Taki. On ma taki sam. I ma też taki. I taki. Kupiła też sobie bryloczek, który odzwierciedla jej minę po wczorajszej imprezie. A mi wepchnęła, żebym kupiła Kaja. Tak, to jest Kai. Cześć. A to jest mój najlepszy zakup, bo to są baterie do flesza w aparacie, co bardzo mi jest potrzebne, bo mi padły po wczorajszej imprezie, a ja nie mogę iść na kolejną imprezę bez baterii, więc je kupiłam. I jeszcze jedna rzecz. Kolejna z myślą o imprezie. Chyba nie muszę tego komentować.
A tak naprawdę najważniejsza rzecz to jest to.
Szczególnie połączone z tym.
Jeżeli wcześniej było tak. Idziemy w końcu <laughs> na imprezę K-Hip Hop. Jest koło 21, czyli w sumie trochę późno, ale złapał mnie leniuszek i nie chciało mi się wstać z łóżka.
Pierwszej. Ja ją zmuszałam, ona leżała i tak to właśnie wyglądało.
Ale idziemy.
Idziemy, tym razem bez obcasów, bo wczoraj wracałam bez butów.
Ale Karol jest mistrzem chodzenia na obcasach. To się nie powinno zdarzyć i wszystko zwalamy na chodniki.
Tak, dokładnie. Stopy mam prawie pokrwawione, dlatego dzisiaj idę w adidasach, ale nieważne.
I idą właśnie na nas ludzie.
Ale to K-hip-hop, więc po co mi szpilki?
Właśnie, trzeba się ubrać hip-hopowo, dlatego dzisiaj jest na czarno. <laughs>
Nieważne. No, więc idziemy się imprezować.
I chciałam jeszcze wspomnieć, że jak chodziłyśmy po Krakowie wcześniej, to spotkałyśmy dwie dziewczyny, które do nas podeszły i chciały sobie zrobić z nami selfie.
I w sumie zrobiły.
I przerwały nam w sumie rozmowę o kuponach do KFC, bo byłyśmy głodne i chciałyśmy coś zjeść. Ale wyszło to na dobre, było dużo śmiechu i cieszymy się, że was poznałyśmy i że podeszłyście, bo to się ceni, że podchodzicie wszyscy.
No. <laughs> I to my przechodzimy przez ulicę i no.
Wiecie, że pisanie SMS-ów przechodząc przez pasy jest karalne od jakiegoś czasu?
Ale za to można łapać Pokemony.
Chyba.
Chyba. To papa.
I be like, hold on, wait a minute, girl. 어디가 너무 쳐다봐서 미안해. 근데 네가 너무 섹시해서 눈을 뗄 수가 없어. 보고 싶어 너의 몸, 몸, 몸매, 몸, 몸, 몸매, 몸, 몸, 몸매, yeah. 너의 몸, 몸, 몸매, 몸, 몸, 몸매. Oh yeah, let me see, let me see.
Hej! Jest znowu poranek po kolejnej imprezie i może was zdziwić trochę ilość materiału z tej imprezy, aczkolwiek tak naprawdę nie nagrywałyśmy, bo nie dało się za bardzo nagrywać, ponieważ było dużo dymu.
Dymu.
I jeżeli odeszłyśmy od siebie na metr, to już drugiej nie było widać, także nagrywanie też było dość trudne, ponieważ dym zakrywał wszystko.
Wszystko.
I możecie nas trochę nie słyszeć, bo właśnie jesteśmy na dworcu i wracamy do domu, a raczej do dwóch różnych domów w dwóch różnych miastach.
Więc czekamy teraz sobie na pociąg, jemy śniadanie, tak to jest nasze śniadanie. A co ciekawe, jest godzina 17.
I pobiłyśmy swój rekord życiowy i pani właśnie ogłasza pociąg, ale to nie nasz pociąg.
Pociąg do stacji Ostrowiec Świętokrzyski przez stację
Pozdrawiam.
Pobiłyśmy swój rekord życiowy, bo poszłyśmy
Czekaj.
odjedzie z toru szóstego przy peronie czwartym.
spać o 11.
Rano.
Pociąg do stacji Ostrowiec Świętokrzyski przez stację Miechów,
Tak, o 11 rano.
Tak.
Tak. <laughs>
Także jak już wspominałam wcześniej, to co się dzieje w Krakowie, zostaje w Krakowie.
odjedzie z toru szóstego przy peronie czwartym.
Ale skoro było after, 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 after party, to znaczy, że było dobrze.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
I skoro jest godzina 17, nie jadłyśmy śniadania i w ogóle jesteśmy takie, a nie inne, to też znaczy, że było dobrze.
Pociąg Intercity Malczewski do stacji Przemyśl Główny przez stację Bochnia, Rzeszów,
Czemu nic nie widzę? Aczkolwiek Ann obwieściła wszem i wobec, w sumie to mnie, że nigdy więcej nie jedzie ze mną do Krakowa.
Jarosław stoi na torze pierwszym przy peronie trzecim. Pociąg Intercity Malczewski do stacji Przemyśl Główny stoi na torze pierwszym przy peronie trzecim.
Imprezy w Krakowie są czymś, czego każdy powinien w życiu spróbować i zadecydować, czy chce się więcej w tym mieście pojawić, czy nie.
Pociąg jest objęty obowiązkową rezerwacją miejsc.
I ja muszę jeszcze to przemyśleć.
Wagony numer 14, 13, 12 znajdują się na początku, 11,
Jedziemy 13.
Tak.
10 na końcu składu pociągu.
W sumie to imprezy w Krakowie na pewno są czymś, czego nie powinnyśmy pamiętać.
Przesyłki konduktorskiej dodaje kierownik pociągu wagony numer 12.
Ale pamiętamy wszystko.
Ale pamiętamy wszystko.
Planowy odjazd pociągu o godzinie
To może to i lepiej.
To gorzej dla niektórych osób.
17:05.
O, zależy.
Pociąg osobowy Kolei Mazowieckie Drawy do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Włoszczowa Północ, Opoczno Południe, Warszawa Centralna stoi na torze czwartym przy peronie czwartym.
I zanim odjedziemy, chciałybyśmy powiedzieć, że będziemy w Krakowie jednak jeszcze 13 sierpnia, także będziecie mogli nas spotkać, jeżeli chcecie. To zapraszamy Was na zlot fanów Azji. I jeżeli byście chcieli podobny vlog z tego zlotu, to napiszcie. Jedzie pociąg.
Daleka
Na nikogo.
nie czeka.
Konduktorze.
Łaskawy.
Zabierz mnie.
Do Warszawy! A to jest mój nowy facet. Zostaw go. Zostaw go. Zobacz, on mnie kocha. O.
Tutaj jest zakaz karmienia gołębi.
So sexy.